Niestety są to takie czasy, w których zacierają się granice, nawet bym powiedział zdrowego rozsądku i kultury, a nazywać je można hejtem. Bardzo często, pamiętam, że zwracałem uwagę, kiedy jeszcze też prowadziłem zajęcia w naszym Oksfordzie, że nawet krzywy uśmiech, niewłaściwa mina to też jest forma hejtu, przed którą niektórzy nie potrafią się obronić, dlatego musimy na to spoglądać zupełnie inaczej. Natomiast totalnie niedopuszczalnym jest to, co się dzieje dzisiaj w przestrzeni publicznej. Często, przepraszam, używając nawet takiego określenia, ordynarny sposób kogoś się atakuje, hejtuje, bez w ogóle powodu, bo my naprawdę możemy się różnić nie tylko w 100%, a nawet w 200%, ale są zasady, którymi się powinniśmy kierować.
Trzeba rozmawiać i ta debata jest poświęcona temu, że rozmawiajmy. Jak się rozmawia, to wiele rzeczy można z tego wyciągnąć, wiele rzeczy zażegnać, wiele naprawić, a kiedy nie będziemy rozmawiali, to na pewno żadna z tych rzeczy się nie zdarzy. I tylko zostanie hejt i ekran, który nie zawsze prawdę ci powie, bo o tym też trzeba pamiętać, że często i częściej mówi nieprawdę niż prawdę. Trzeba być ostrożnym, trzeba być rozważnym, trzeba też myśleć, co się robi, jak się robi, bo tak jak w piosence Czesława Niemena, słowem można zabić tak jak nożem i dokładnie tak to w życiu bywa.
Hejt zdecydowanie jest widoczny u nas, w naszej społeczności uczniowskiej, nieważne w jakiej szkole, nieważne w jakiej klasie. Większość młodzieży wydaje mi się, że teraz nie jest po prostu obserwatorami tych wydarzeń, tylko starają się pomagać jak mogą. Czasami jest to trudne, ale wydaje mi się, że większość z nas zdecydowanie próbuje jakkolwiek pomagać. No więc dzisiaj jesteśmy w pierwszym liceum, w którym, jak większość osób wie z mojego pokolenia, no ostatnio wydarzyła się akcja, w której niestety jeden uczeń był hejtowany. Na szczęście zostało to odkryte i napiętnowane, więc bardzo cieszymy się, że może to dzisiaj być w tej szkole, w której właśnie to miało miejsce, że możemy pomagać sobie w rozwiązywaniu takich problemów, że możemy na siebie liczyć oraz że mamy też posłów, którzy mogą nam pomagać w radzeniu.
Tak naprawdę to, co już większość z nich wie, ale żebyśmy zaczęli reagować na hejt i żebyśmy zauważali te red flagi, które są możliwe do zauważenia, żeby zacząć walczyć z hejtem. Hejt bardzo mocno dotyka młode osoby, doprowadza zarówno do tragedii personalnych, jak i do całych tragedii rodzinnych i zawsze można zacząć przeciwdziałać temu i dzięki temu przez to między innymi są te warsztaty, które nie będą, że tak powiem, kończyły całego tematu, ale będą rozpoczynały później temat po szkołach.
Ta debata myślę, że będzie bardzo ważna zarówno dla parlamentarzystów, jak i dla tych młodych ludzi, którzy tutaj przyszli. Zresztą Jest ich bardzo dużo i to też dobrze, to znaczy, że jest zainteresowanie tym tematem. Parlamentarzyści mają inne doświadczenie, mogą też o wielu rzeczach powiedzieć, ale myślę, że też dowiedzą się czegoś od tych młodych ludzi, bo temu to ma służyć, taka interakcja, rozmowa międzypokoleniowa, międzyśrodowiskowa, bo to chyba o to chodzi w życiu, w nauce, w pracy, żeby rozmawiać.
Uczniowie muszą liczyć na pomoc zarówno nauczycieli, psychologów, pedagogów, księdza, który jest lekarzem dusz, jakby nie było, swoich znajomych, czy też innych dorosłych albo niedorosłych osób. Jak najbardziej należy pytać, prosić o tą pomoc i należy jej oczekiwać.
No zdecydowanie, zdecydowanie potrzebujemy wsparcia dorosłych. Teraz już jak ma się 17-18 lat, to już to jest mniej potrzebne. Natomiast jak jest się młodszym, no to jest to bardzo potrzebne i nie, jakby radzenie sobie bez pomocy dorosłych jest czasami niemożliwe.
Obojętnie na pewno nie, bo to też jest najgorsze rozwiązanie. Tak jak powiedziałem, trzeba rozmawiać, trzeba przekonywać, trzeba poznawać różne racje, wyciągać wnioski. To wszystko prowadzi przez rozmowę z drugim człowiekiem. Jeszcze raz powtarzam, nie z ekranem, z drugim człowiekiem i szukajmy tego drugiego człowieka do rozmowy, bo takie jest nasze człowieczeństwo. My po prostu potrzebujemy ludzi.
Wsparcie rówieśników jest jednym z najważniejszych rzeczy. W tym momencie wsparcie rówieśnicze zaczyna się rozbudowywać. Młodzi zaczynają zauważać, jak ważne jest to, żeby po prostu odezwać się do kogoś i jak ważne jest to, jak my jesteśmy potrzebni komuś.
Bardzo cieszymy się, że możemy walczyć z takim problemem, że mamy posłów, którzy pomagają nam w tym, że mamy dorosłych, którzy nam w tym pomagają, którzy nie są obojętni. Bardzo jeszcze raz cieszymy się z tych spotkań i mamy nadzieję, że rzeczywiście pomogą, a nie będą tylko wypełniaczami czasu, bo wydaje mi się, że właśnie o to chodzi.
Parlamentarzyści, jak to wszyscy mówią, i politycy muszą mieć twardą skórę. To nieprawda. Twarda skóra oczywiście to jest pewna taka granica, w której pozwala się na inne formy zwracania za to, że przejmuje się na siebie odpowiedzialność i jest się wybrańcem narodu, jak to co niektórzy twierdzą, to ja bym się zamienił w tym momencie tego jako wybraniec narodu z niektórymi, niech sobie każdy stanie i poczuje tą odpowiedzialność takiego wyboru. To nie o to do końca chodzi. Chodzi o to, że parlamentarzyści muszą wypowiadać słowa, nawet używając określenia parlamentarnie, tak? A nie powinni przekraczać granic i w stosunku do nich również powinny być takie same zasady.
My może mamy troszkę grubszą skórę, może troszkę inaczej do tego podchodzimy, może mamy inne doświadczenie. Oczywiście dotyka nas i to bardzo często. Jesteśmy w stanie sobie z tym poradzić. Młodzi ludzie niestety mają mniejsze doświadczenie, są być może bardziej wrażliwi i to radzenie wychodzi im dużo, dużo trudniej i czasami sobie też nie radzą i o tym też trzeba pamiętać. Ale myślę, że ta rozmowa z posłami dzisiaj Na pewno wiele rzeczy pokaże im w innym świetle i to nie będzie czas stracony.
Prawo musi być zmienione. To jest dość trudno opisać, bo za każdym razem znajdzie się kolejna furtka pomiędzy tymi słowami, które też tworzą prawo, ale jak najbardziej musimy położyć stop tej fali hejtu, która się w tej chwili wylewa zupełnie niepotrzebnie.
Zacząć zdawać sobie sprawę, że to, co my robimy, to jest hejt, a zacząć zdawać sobie sprawę z tego, że tak naprawdę my zarówno jesteśmy osobami hejtowanymi, jak i hejterami i zacząć od siebie. To jest najważniejsza rzecz.
Absolutnie nie możemy być obojętni. Wiele osób nawet traci z tego powodu życie, więc to jest bardzo poważny temat. Nie możemy być obojętni.
Więc bardzo dobrze, że są organizowane takie akcje, ponieważ możemy sobie pomagać, możemy na siebie liczyć. Możemy liczyć na dorosłych, możemy liczyć na swoich rówieśników. Cieszymy się, że takie akcje są.
Przesłanie jest proste. Szanujmy siebie, szanujmy innych tak, jakbyśmy chcieli, żeby szanować nas.